Rodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za czasów króla Heroda, zjawili się w Jerozolimie magowie ze wschodu i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Bo widzieliśmy jego wschodzącą gwiazdę i przybyliśmy złożyć mu hołd. Herod, usłyszawszy to, przestraszył się bardzo, a z nim cała Jerozolima. Wysłuchawszy króla, mędrcy wyruszyli w drogę i ta gwiazda, którą widzieli wschodzącą, szła przed nimi, aż stanęła nad miejscem, w którym było dziecko. Gdy zobaczyli gwiazdę, ogromnie się ucieszyli. Kiedy zaś weszli do domu, zobaczyli dziecko z jego matką Maryją. Upadli na twarz i złożyli mu hołd. I otworzywszy szkatuły, ofiarowali złoto, kadzidło i mirrę. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Tak nietypowo według świętego Mateusza, my bardziej przyzwyczajeni jesteśmy do relacji świętego Łukasza o narodzeniu Pana Jezusa, ale to będziemy czytać przed naszymi wieczerzami wigilijnymi w rodzinach. Natomiast mędrcy pokazują nam, że złożyć hołd Panu Jezusowi to znaczy uznać Go za swojego króla. I to wszystko, co w naszym życiu się dzieje, to tak jak mędrcy, wyglądanie tego, co nas prowadzi do Jezusa i uznanie Go za naszego króla. Żeby to był szczyt naszych oczekiwań i żeby On był Panem i władcą tego wszystkiego, co w naszym życiu się dzieje. I gdy spotykamy się We wspólnocie pielgrzymów grupy 14 Poznańskiej Pieszej Pielgrzymki, to tego sobie wzajemnie życzmy, żeby Pan Jezus był naszym Królem. A na rok miłosierdzia to jeszcze konkretne realizacje tego, że Pan Jezus jest naszym Królem, żebyśmy potrafili być miłosierni. Papież Franciszek mówi, że gorąco pragnie, aby w roku jubileuszowym chrześcijanie przypomnieli sobie i przemyśleli uczynki miłosierdzia, po to, żebyśmy je praktykowali na co dzień. I pamiętając o tych, których nie ma, o zmarłych pielgrzymach na przestrzeni 80 lat historii Poznańskiej Pierwszej Pielgrzymki, pomódlmy się właśnie o Boże błogosławieństwo na Nowy Rok, na czas świąt, rodzinnych spotkań i na każdy dzień z osobna. Ojcze nasz, któryś
jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Między tymi zmarłymi pielgrzymami grupy 14 jest też ksiądz Marek.